Nazywam się Paweł Althamer, ale tak naprawdę jestem tym, który znajduje się pomiędzy tymi literami, tam pośrodku pomiędzy. Sobie brykam i biegam i patrzę i tańczę w świetle. Czytam czasopismo W kratkę. I natchnęła mnie jedna ilustracja zwłaszcza. Zauważyłem, że patrząc na zdjęcie przedstawiające kratkę, podświadomie zaczęła mnie intrygować przestrzeń pomiędzy kratami. Pomyślałem, że to świetne ćwiczenie kontemplacyjne, aby patrząc na kraty zwrócić uwagę na tą przestrzeń, której nie zajmują. Relatywnie jest jej dużo więcej niż przestrzeni zakraconej. Nie wiem, czy nie wiem, czy nie tak samo jest ze wszystkim, co widzę tutaj. Czy to wszystko po prostu to nie są takie kratki, rastry ponakładane na cudowną pustkę, którą można śmiało nazwać wolnością.